I pamiętam, taki dyżur miałem, gdzie całą dobę prawie, bo dwadzieścia trzy godziny jeździliśmy do stanów głównie niezagrażających życiu, a o szóstej rano wpłynął wypadek, człowiek pod pociągiem. To miało miejsce na nasypie kolejowym, ale jak na niego wyszliśmy z kolegą, to okazało się, że hen, hen daleko ten pociąg dopiero jego tył stoi. Więc z całym tym sprzętem, z deską ortopedyczną, tym y, tłuczniem, który jest na torach, który jest niewygodny, szliśmy te ze czterysta metrów do tego pociągu i co się okazało, że ten człowiek jeszcze nie był na tyle pociągu, ani na jego środku, tylko pod lokomotywą z przodu, więc dodatkowo jeszcze długość składu. Y, na szczęście dla tego człowieka on żył, więc weszliśmy pod ten pociąg, zaczęliśmy mu udzielać pomocy. Dojechała do nas straż pożarna, tam nie można było bliżej podjechać, bo to były takie bezdroża. Więc jak go wydobyliśmy spod tego pociągu, to na tej desce nieśliśmy oczywiście przy saporcie strażaków, ale my dalej tym ciężkim sprzętem po dziesięć kilogramów szliśmy z powrotem do ambulansu. I pamiętam, mój kolega ratownik po prostu jak już poszkodowany wjechał do, do karetki, ja wszedłem, żeby tam dalej działać, żeby monitory powiesić, on po prostu zwymiotował ze zmęczenia. Byliśmy tak bardzo zmęczeni i zjechaliśmy na stację o ósmej rano. No i co? No i chcielibyśmy pojechać do domu, no nie, no, no, no. Trzeba było jeszcze umyć karetkę, tak, z krwi i z płynów ustrojowych poszkodowanego, no bo to też do nas należy.